Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj Wam powiem o dwóch programach antywirusowych, które polecam, i o dwóch programach antywirusowych, które nie polecam. Zaczniemy sobie od tych, co nie polecam. Pierwszy program to AVG. To jest darmowy program, nie chroni tak bardzo komputera, przepuszcza różne wirusy, trojany, robaki. To jest taki, powiem, średni program. Są lepsze, gorsze i jego nie polecam. Kolejnym programem jest Avast. Jego w ogóle nie polecam. Ten program bardzo obciąża komputer. Jak się zainstaluje Avasta, bardzo komputer zwalnia i przepuszcza bardzo dużo wirusów, takie jak robaki, trojany i wiele innych. Jak ktoś ma instalować Avasta, to lepiej, żeby żadnego programu antywirusowego nie instalował. Teraz Wam powiem o dwóch programach, które polecam. Pierwszy z nich to jest F-Secure. Bardzo dobry program antywirusowy. Większość wirusów blokuje. Teraz jak instalujemy F-Secure, to trzeba założyć sobie konto. Klikamy tutaj My F-Secure i klikamy Utwórz nowe konto. Tutaj musimy podać imię, nazwisko, adres e-mail oraz hasło. Po wpisaniu danych klikamy Akceptuję i wtedy nam się utworzy konto. Jak będziecie chcieli, żeby Wam pokazać, jak utworzyć te konto i jak zainstalować program F-Secure, to dajcie znać.
Kolejnym programem, który polecam i jest najlepszy moim zdaniem, to jest ESET. Bardzo dobrze chroni komputer przed wirusami i nie obciąża tak bardzo komputera. Możemy sobie pobrać wersję próbną na 30 dni i ją przetestować. W tym celu klikamy pobierz i wybierzemy sobie NOD 32. W tym momencie nam się pobiera. Po pobraniu pliku klikamy na niego dwa razy. Klikamy dalej. Tutaj proponuję włączyć drugą opcję, włącz wykrywanie potencjalne niepożądanych aplikacji. Tą pierwszą i trzecią opcję nie polecam zaznaczać. I klikamy kontynuuj. I tutaj klikamy pomiń logowanie. Jak mamy klucz do ESETA, klikamy tą opcję użyj klucza i tutaj wpisujemy klucz. My nie mamy klucza, to bierzemy bezpłatna licencja próbna. Klikamy w to i teraz wpisujemy adres e-mail. Tu nie musimy wpisywać naszego adresu, wpisujemy byle jaki adres e-mail. Potwierdzamy go i klikamy aktywuj. Tutaj klikamy kontynuuj i czekamy, jak się nam zainstaluje.
Tutaj klikamy kontynuuj. Teraz nam się pobierają aktualizacje. Musimy chwilkę poczekać. Zawsze wszystko w internecie trzeba robić z głową, bo nawet najlepszy program antywirusowy nam nie pomoże, jak udostępnimy swoje dane. Po aktualizacji możemy go przeskanować. Ja na razie nie będę skanował. I oto mamy wersję bezpłatną na okres próbny 30 dni. Jak się nam spodoba i będzie dobrze działał, to możemy wykupić pełną licencję na rok. Tu możemy przeskanować komputer. Mamy skanowanie zaawansowane. To jest wersja próbna, tu nie wszystkie opcje są dostępne. I mamy chroniony komputer i tutaj mamy wersja testowa i ważność do 16.11. I w tak oto prosty sposób możemy zabezpieczyć swój komputer przed wirusami. Jeszcze Wam pokażę jedną opcję. Jak mamy starszy komputer, na przykład z Windowsem 7, to nie zainstalujemy F-Secure ani Eseta. W tym wypadku polecam Wam kolejny program antywirusowy, który możemy zainstalować na siódemce. To jest Norton.
Średni program antywirusowy, chroni przed wirusami, ale oczywiście F-Secure czy ESET są lepsze. Jak mamy stary komputer i nie damy rady zainstalować dziesiątki, to można zainstalować Nortona. Zawsze to jest jakaś ochrona, jak w ogóle nie mieć żadnego programu antywirusowego. Decyzja należy do Was, jaki program antywirusowy wybierzecie. To jest moja propozycja programów antywirusowych, które ja polecam. To dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka i zapraszam Was na kolejne. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.